Damn, that's a cold ass honky.
Cześć, z tej strony logit, a to jest Battlefield 4. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jest to mapa z dodatku, tak, jest pierwszy dodatek już. Jest to mapa Jedwabny Szlak. Mapa pustynna, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Mapa jest ogólnie spoko, ale na ten temat będę mówił trochę później, w dalszej części odcinka, czy tam filmu. Witam was wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie. Dawno nie było u mnie żadnego filmu, zbliżają się święta. W sumie dzisiaj jest, czekajcie, dzisiaj jest 22 grudnia. Za 2 dni będzie Wigilia, czyli dokładnie we wtorek, bo dzisiaj jest niedziela. Przynajmniej jak to nagrywam. Jest niedziela. Przejmuję teraz punkt. Przejmuję punkt, gram pojazdem bojowym. Czekajcie, zaraz wam powiem, co to jest. ZBD-09. Nie pamiętam tych nazw nigdy. Zawsze powiem albo PMP, <laughs> albo coś w tym stylu. Okej. Dawno nie nagrywałem żadnego filmu, po prostu mi się nie chciało. A wyszedł nowy dodatek, to czemu by go nie nagrać? W sensie, dodatek wyszedł 2 grudnia, ale dla... Oj, przycinka. Ale dla graczy premium. A ja z racji, że nie mam premium, to mogłem dopiero grać na tym dodatku od 17 grudnia. A 17 grudnia był ileś tam dni temu. <laughs> Okej, jak zwykle mi ktoś killa wziął, jak zawsze tak mam. O jecie, patrzcie, wóz bojowy, no cześć. Zniszczymy cię przecież, no nie? <laughs> No, widzicie. Okej. Chciałbym się też wypowiedzieć trochę na temat tego dodatku i przez to w sumie nagrywam na tym dodatku, jakby nie patrzeć. Bo jakbym nie miał co mówić, to bym nagrał pewnie z jakichś podstawowych mapek. Co do dodatku China Rising, który właśnie wyszedł i na którym teraz gram, to dodatek mnie nie powalił, nie zwalił, nie z nóg. O, nie zwalił mnie z nóg dodatek, ale ogólnie jest w sumie, nie jest zły, ale z nóg mnie nie zwalił. Nie, nie trafiłem. Zeza mam, no.
DICE pisało, że... Aha, nie ma Levolution na tym dodatku w ogóle. W ogóle 0, 0, 0. Jump. Ale DICE pisało, że nie będą się skupiać na tym dodatku, w tym dodatku na Levolution, tylko tam pisali że na jakichś mniejszych rzeczach się będą skupiać, czy coś w tym stylu. A nie właśnie na Levolution. Levolution podobno ma być dopiero znowu w tym następnym dodatku, a ja nie wiem, jak on się tam będę nazywał. Dokładnie nie orientuję się zbytnio, ale też go będę miał, bo planuję teraz święta w sumie będą i planuję kupić premkę. Premkę chcę kupić sobie. Bo wiadomo, jest tam dużo tych... O Jezu. Jest tam dużo tych dodatków do premium, różne noże, bla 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 bla. No wiecie. I chyba sobie właśnie kupię premium. Okej, przejmujemy punkty ogólnie. Nawet dobrze mi idzie w sumie. W sumie dziwię się, że mi tak idzie dobrze nawet. No Jezu, ochronę aktywną sobie włączę. Dobra. No i jeszcze jakbym musiał dokończyć, to jak już mówiłem, nie powali mi zbytnio ten dodatek, ale nie jest to zły, da się na nim grać, to na pewno. To na pewno. Dobra. I wracamy. Okej, oj, żebym nie zginął. Odblokowałem tu już w ogóle parę rzeczy do tego pojazdu. Ostatnio właśnie zacząłem nimi grać, ponieważ do czołgów, do halek chyba już wszystko odblokowane, a właśnie do tego jeszcze nie mam wszystkiego i właśnie chcę sobie odblokować. Zaraz gdzieś musimy sobie znaleźć jakąś kampę i się naprawić. W sumie, o fuck. W sumie zaczynamy się już niby naprawiać, ale to jeszcze nie jest to. Mamy mało życia, bo tylko 33, a tam za mną jechał czołg i mnie może w każdej chwili rozwalić. Właśnie. W ogóle na tym dodatku jest takie coś jak bombowiec bojowy, czy coś w tym stylu, jak się to nazywa. Na tej mapie to jest chyba na punkcie D, czy tam B? Nie wiem. Zaraz wam powiem, tylko go zobaczę. Ale najpierw się naprawię. Jest takie coś jak bombowiec. I on ma jakby takie rakiety. Najpierw zaznaczamy sobie teren tymi rakietami, a potem, znaczy najpierw zaznaczamy, gdzie one mają lecieć, a one potem tam lecą. I to jest fajne i to jest dobre, nie powiem.
I ja tym zabiłem, no nie dużo osób, ale zabiłem, bo chciałem sobie zrobić zadanie do drona bojowego. Sław, czy tam UAV, coś w tym stylu, jakoś się tak nazywa. Może jeszcze pogramy później tym właśnie dronem trochę, czemu by nie. Fajny jest, <laughs> można sobie fajnie nim patrolować, bo jak się nim leci i się wleci w jakiegoś typa, to się go zabije. Na przykład jak się gra na hardkorze czy coś w tym stylu, to można fajnie swoich patrolować. Taka wiecie, taki trollololo. O, siema czołg. Ja stąd uciekam. No dajcie mi uciec, Boże, debile. Tyle czołgów. Myślę, że chyba zagram całą rundę i to będzie taka rekompensata, że dawno nie było filmów i będzie teraz taki dłuższy. Ogólnie mamy okres świąteczny. Zaczął się w sumie w piątek okres <laughs> świąteczny. Przynajmniej dla mnie, bo nie trzeba już w sumie chodzić do szkoły i mam teraz więcej czasu przynajmniej na nagrywanie. I właśnie będę przez ten okres świąteczny nagrywał. Chyba, jak mi się będzie chciało, ale raczej mi się będzie chciało. Chyba, że mnie będzie PC wkurzał, no to będzie lipa, ale raczej będę nagrywał. W ogóle widzę, że wrogi dowódca mnie ustawił jako cel. Chyba mi za dobrze idzie. W sumie mam tylko 7-0, to nie jest tak znowu dobrze. O, proszę, gdzie jesteś, wrogu? Chcę cię zabić. O, ho, ho, ho. Już cię widzę. Już cię widzę. A jeszcze cię nie widzę. Ale zginiesz! No, mówiłem, że zginie. Okej, teraz przejmujemy sobie punkt. Ja sobie jeszcze tutaj naprawię się. O, fuck it. Prawie zginąłem. Czy ty masz spawacza? Masz. A, pierdzielę cię. O, fuck! O, pocisk manewrujący. Spoko. No to nie miałem jak przeżyć. No, nie ma się co dziwić. Dobra, 7-0. Jest nawet spoko, jak na początek. Teraz sobie weźmiemy czołg. Czemu nie? Czemu nie? Dzisiaj takie bardziej pojazdy. 500 ticketów zostało. W ogóle przegrywamy, w ogóle trochę lipa. Ale mamy. Nie. I tak. W ogóle jest... Są, wiecie, jak wiecie, w Battlefieldzie 4 jest dużo kamuflaży. I są takie kamuflaże w kategorii aktywne. I one są fajne, bo przypuśćmy mamy, nie wiem, jest mapa pustynna.
Właśnie taka. Ja teraz nie mam właśnie aktywnego, ale bym miał, to bym wam pokazał. To przypuśćmy, jakbym miał ten aktywny. O, to... No, nie będziemy mieć. Jakbym miał... Fuck. Jakbym miał ten kamuflaż aktywny, to... Tak właśnie jestem na mapie pustynnej. To mi się... Mam przypuśćmy żółty kamuflaż. A jakbym... Fuck, helka była. No, co ja <laughs> zrobiłem, Boże. A jakbym, przypuśćmy, zmienił na mapę zimową, to ten kamuflaż zamieni się na niebieski. To jest właśnie taki fajny kamuflaż, że on się zmienia co do mapy. I nie trzeba w sumie zmienić kamuflaża, tylko ustawiamy sobie aktywny i nam się cały czas zmienia. Helka sobie na mnie czeka i jednak nie czeka. Ale mamy pojazd bojowy. I sobie znowu tym zagramy. What the f... Gdzie? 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 Miałem 7-0, mam 8 na 5. Nie, na 4. Tak, 8 na 4. Spoko, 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 spoko. Ile ten odcinek w ogóle trwa? Nie wiem, nie umiem sprawdzić. A nie będę alt-tabował. Może zrespmy się na czołgu? A, właśnie. No i znowu! Kuźwa, no. Pokażę wam ten dron bojowy. Czy tam mini dron. Tak, to jest mini dron. Dokładnie, to nie jest dron bojowy, bo dron bojowy jeszcze jest. To jeden dron, to jest właśnie dron bojowy, a ja mam tylko mini dron odblokowanego. Zrespimy się na spawnie. Ten mini dron jest tylko do klasy snajpera, a dron bojowy jest chyba do wsparcia. I on wygląda taki samolocik. Jak nim rzucimy, to możemy sobie normalnie nim lecieć. On ma tutaj w prawym jakby dolnym rogu prawie baterię i ona się wyczerpuje po jakimś czasie. Tak wygląda z zewnątrz. Nawet fajnie, tak. No taki samolocik, no po prostu na baterię. Spróbuję kogoś zabić, chyba że się rozbije wcześniej. Oby nie. O, tu jest coś. Może mi się uda. Nie, nie uda mi się. No się schował do... A, <laughs> w ogóle, jak już gadam dłużej i zapomniałem wam powiedzieć, że jakby co, to sorry, ale jestem trochę chory. Yo, yo. Widzicie, zabiłem go, ale się już rozbiłem i... Żeby załadować tego drona przy amunicji, bo inaczej się nie da, jak wsparcie nam rzuci, to musimy czekać chyba 20 sekund, jakoś tak, jakoś 20 sekund musimy czekać. A, właśnie, jeszcze dalej. W tym dodatku dodali znowu nam motory, tak jak to było w Battlefieldzie trzecim, dodali w Endgame dodatku, w tym ostatnim, a tutaj nam dodali już na pierwszym dodatku motory.
Albo mi się wydaje, albo do tych motorów zmieniło się trochę sterowanie, bo mi się trochę trudniej tym steruje, ale może to tylko takie moje miny. Zapomniałem. Moje złudzenie, ale chyba się nie zmieniło nic. Mi się tak, może tylko mi się tak wydaje, bo dawno znowu rozłożył, muszę pamiętać. Może mi się tak tylko wydaje. Okej, weźmy sobie znowu tego drona, zresztą sobie na spawnie. Polatamy sobie trochę dronem, czemu nie? On go tak fajnie rzuca jak samolot, bo to w sumie jest samolot. I przypuśćmy, stoimy sobie za wrogiem i chcemy rzucić tego drona i jak rzucimy we wroga, to ten wróg po prostu ginie od tego rzutu. Okej, sorry, jestem z powrotem. Musiałem na chwilę zrobić cięcie. I rozwaliłem się dronem. Czekajcie, co ja tam mówiłem? A, no właśnie, że jak rzucimy dronem i jak jesteśmy za kimś i rzucimy dronem w tego kogoś, to on od razu ginie. A nie jak dopiero nim sterujemy, tylko po prostu jak rzucimy od razu, to on dostaje ten dronem, przelatuje go na wylot i ginie. Muszę pamiętać, że to są miny. Pewnie dalej. Tak są. Siema. Nara. Ugh! Hehe. Żyję w końcu. No i akurat przyjąłem sobie punkt. Elegancko. Spróbujemy teraz tutaj przykampić trochę na to. Na to ładne coś. Może nam się uda. Oby. Oby. I wam pokażę w ogóle, jak to działa. Spierdzielaj mi, typie. Kurde. Bardziej mi tu wchodził w kamerę. W kamery. Ja tu nagrywam, chłopie. Oj, dupa. Nie lubię Rexa, muszę sobie go zmienić. Nie podoba mi się w tym Battlefieldzie czwartym. Nie, może go nie znerfili, ale wolniej strzela. Wolniej strzela i mi się to nie podoba. A weźmiemy sobie to. I znowu się zrespimy na spawnie i znowu weźmiemy sobie drona. I polecimy sobie. Co jeszcze bym wam mógł powiedzieć? Że jak ktoś nie wie, to do dodatku dodali 4 mapy nowe. W tym dodatku dodali 10 leveli do Battlefielda, bo chyba, nie wiem, czy to jest potwierdzone, ale DICE podobno chce zrobić takie coś, że co dodatek będzie dodawać 10 leveli. Przed dodatkiem było 100, teraz jest 110. Zobaczymy, czy to będzie naprawdę co dodatek to jest 10 leveli dodawane, czy nie. Fajnie by było, żeby to dodawali w sumie.
Ja mam teraz level 65. Nawet okej. Postaram się wbić na pewno z 70 przez ten okres świąteczny, może 80, nie wiem, wątpię, że mi się to uda, ale może jakbym przy no life'u tak dość długo, dużo, to może. Siema. Kartacz. <laughs> Serio go nie zrobiłem. Fuck. No i teraz giniesz. No i elegancko. Czekaj, co ja teraz mam kartę? Dobra, ja sobie zmienię. O, siema ma. Siema miny. Nie rozwaliłem ich. A, nie ma, spoko, nara. Dobra, boom. Ja tu czołgiem kampię, panie. Proszę mi tu spierdzielać. Zrobimy teraz taką magię. O Jezu. No i nara. Zapomniałem, że ma snajpera. O, o! C4! O, fuck it. Fuck, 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 fuck. Źle to zrobiłem. Ukradł mi czołg. Helki, helki. Helki moje. Mam. Jej. Chciałem sobie polatać i w końcu mogę. No to teraz sobie trochę polatamy. Chyba że mnie ktoś zdejmie. Oby nie. A w ogóle. Ja bym mógł zapomnieć. Życzę wam wszystkich wesołych świąt. Wesołych świąt wam wszystkim życzę. Fajnych prezentów. I w ogóle. No. To tyle. <laughs> Po prostu wesołych świąt. O, co mnie tak nie... Nie, siemaneczku. Co ty masz? Spawią cię! Jak to? Nie można. A pierdzieleć. Znowu mam tego snajpera, Boże. Czy zawsze muszę zapomnieć zmienić? Zapomnieć, zapomnieć. Motor. Dzień dobry. Ktoś jest? Halo? Tak nasz. Nadlatuje pocisk przeciwnika. No dobra, to chyba będę uciekał. Chociaż nie, gdzie on? Aha, to nie. To... O, dron bojowy. Widzicie? Raczej bombowiec, tak to wygląda. Można to zniszczyć, oczywiście.
Okej. I jedźmy sobie na D. Może znowu tam zginiemy. <laughs> Tam jest czołg. Mam pomysł. F2, 4, bije mnie, bije mnie. Uciekamy. I teraz nitro. Jak mi się uda, to będę z siebie dumny. Nie! Nie! Jebaj! No! Nice. Nice. O, chyba walnąłem w mikrofon. Trudno. Nice, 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 nice. Wielobój. Ręka mnie swędzi. Ile jeszcze tylko tu zostało? 98. Weźmy samolot. Technik! Tak. W końcu zmieniłem postać. W końcu. Jaką helkę brać? Bierzemy tą bardziej na czysto. Wow, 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 wow. Miota mną jak szatanem. Dobra, w tym wzród. Gdzie jestem? Tu jest. Okej. Ej, co mnie tak bije? Samolot. Dobra, będę wysiadał. O, góra wysiadł! No, nie powiem. Fajnie, fajnie. Fuck it. Jakie staty? Dzisiaj 14-10. Wybaczam. Albo nie. Właśnie. Tak jeszcze z dupy. Chcę wam powiedzieć, że zawsze gram sobie tak, wiecie, tak po prostu sobie gram bez nagrywania. To ma fajne takie sytuacje, że przypuśćmy zesrawo jakąś kurde tutaj helkę zdejmnę. A jak chcę nagrywać, to kurwo. Nikogo nie zdejmnę. Nie ma bata, nikogo. Masakra. Ja ostatnio właśnie grałem sobie i zdjąłem sobie. Grałem sobie, zdjąłem sobie. Grałem i zdjąłem helkę ze srawa, ale po co to nagrać? Nie. Ta broń nie jest taka piękna, jak się mogła wydawać. Będę miał jakąś asystę chociaż... No nie, no Boże, co debil tam wszedł. Ja chcę tego killa. Czajcie? A, zabity w akcji, what? Za co? Jak? Czemu? Chyba coś we mnie wleciało, pewnie jakiś samolot zgaduję. Bo tam się coś rozbiło. Dobra, zezmy się dalej tutaj. Tam są ludzie. Fuck. Trzeba by kogoś zabić. Chyba, że już tutaj nie. Pod mostem jest przecież, no debile, no. O, już nie ma. No, chociaż jeden. O, mogę sobie zmienić? Nie mogę, bo to od wroga. Ojej. Tak to bym sobie zmienił klasę. A, czołg.
Wysiadam. 10, ile? 8 ticketów, okej. Gdzie tu jesteś? Gdzie tu jesteś? Tu jesteś. Zabijecie, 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 zabijecie. Ha, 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 ha. <laughs> Zginął. Dobra. Także dzięki za oglądanie, jeśli się oczywiście spodobało, to zostawcie jakiegoś tam lajka albo coś w tym stylu. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie już pewnie niedługo, bo mamy okres świąteczny. I jeszcze raz wesołych świąt. A tutaj macie statystyki piękne i tutaj jakieś unlocki. Dobra, dzięki. Trzymajcie się. Cześć.